Hej kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj mam dla Was filmik, który z jakiegoś powodu od jakiegoś czasu na moim kanale się nie pojawia. I jest to takie uaktualnienie do moich zamówień z Avon. Myślę, że przestałam robić tego typu filmiki w momencie, kiedy moje zamówienia zawierały dużo więcej kosmetyków kolorowych, dużo więcej kosmetyków do makijażu niż takich kosmetyków pielęgnacyjnych i robiłam Wam różnego rodzaju testy z tymi kosmetykami, w związku z czym nie miałam czego tak naprawdę uaktualniać. Teraz pomyślałam sobie, że przyszła pora, bo mam, trochę już mi się nazbierało tych kosmetyków i przyszła pora na takie właśnie uaktualnienie, więc jeżeli jesteście zainteresowani, to zapraszam Was do oglądania. Będziemy aktualizować zamówienie numer 5 i 6. Dwa zamówienia z tego względu, że każdy z nich zawiera kilka kosmetyków do pielęgnacji, więc pomyślałam, że opowiem Wam o nich w jednym filmiku, tak żeby było po prostu może więcej do pokazania, więcej do pogadania. Kochani, zanim zacznę, to chcę Wam tylko zwrócić uwagę na niewypał, który dzisiaj mam na twarzy. To taki eksperyment, który no, nie powiódł się niestety, ale tak to czasami bywa, kiedy bawimy się makijażem i takie są czasami efekty. Także jeżeli się zastanawiacie, co ja mam na twarzy, no to właśnie takie coś mam na twarzy. Ale kochani, mam nadzieję, że nie będzie Wam to jakoś specjalnie przeszkadzało, że wyglądam tak, a nie inaczej. Chyba nie jest aż tak źle. Mogłoby być zawsze gorzej. Więc przejdźmy do meritum sprawy i do tematu dzisiejszego filmiku. Pierwszy, mam tutaj listę tak notabene, więc pierwszy kosmetyk, o którym chcę Wam opowiedzieć, właściwie to nie kosmetyk, to perfum. W zamówieniu z katalogu numer 5 zamówiłam sobie pełnowymiarową butelkę Avon Truth. O ile dobrze pamiętacie, nie pokażę Wam jej i nie opowiem zbyt wiele o tym zapachu, a to dlatego, że tak jak wcześniej Wam powiedziałam, to nie jest zapach, który jakoś specjalnie przypadł mi do gustu, więc odłożyłam go sobie na bok, mam zamiar go sprezentować komuś, więc jest on nadal zapakowany. Natomiast mam perfumetkę, ponieważ w zestawie do tego perfumu był taki mały prezent. Między innymi w tym prezencie była też perfumetka i ta perfumetka, żeby Wam tutaj pokazać, ma już pewien stopień zużycia. Używałam nawet kilka razy i muszę przyznać, że powolutku przekonuję się do tego zapachu. Powolutku.
Nie jest to nadal zapach, który chciałabym mieć w swojej kolekcji, w swoim zestawie. Nie jest to coś, co używałabym codziennie, zdecydowanie nie, ale myślę, że raz na jakiś czas mogłabym sobie do tego zapachu wrócić.
5, 2, 6.
Jest to zapach bardzo świeży,
Yes.
kwiatowo-ziołowy i ta właśnie ziołowa nuta mi nie odpowiada. Nie wiem, czy do końca faktycznie jakieś tam ziołowe nuty się w nim znajdują, natomiast tak on dla mnie pachnie.
I know.
Bardzo świeżo, ale też i bardzo ziołowo. Także dla tego i tylko i wyłącznie z tego powodu
9.
to, no, tak jak mówię, pełnowymiarowa butelka została odłożona na bok. W tym podarunku, który przyszedł do mnie razem z perfumem, była też butelka balsamu w tej samej kategorii zapachowej, czyli też wiadomo, nie używałam, odłożyłam na bok. Był też zielony lakier do paznokci, który jeszcze go nie używałam, ale na pewno zobaczycie nieraz na moich paznokciach teraz w nadchodzącym sezonie wiosenno-letnim. Był też krem do twarzy z Nutra Effects, rozświetlający, który jest przeznaczony do skóry normalnej bądź suchej.
1,
Moja jest mieszana, więc nie będę go używać, bo nie jest to krem odpowiedni dla mojego typu cery, więc też zostanie przekazany komuś w prezencie. Nie używałam też wody micelarnej, która była w takiej malutkiej, podróżnej, że tak powiem, buteleczce w rozmiarze bodajże 5 ml z olejkami i to też jest znowu produkt, który przeznaczony jest głównie do cer normalnych bądź suchych, ma on nawilżać skórę, więc nie dla mnie, dlatego znowu odłożyłam ją na bok. I na temat tych produktów nie mogę się wypowiedzieć. Aczkolwiek jeden produkt z tego podarunku użyłam i jest to maseczka nawilżająca z Planet Spa, ta z oliwą z oliwek. Sporo osób komentowało na temat tej maseczki, bo pytałam Was, jakie są Wasze odczucia na jej temat. Sporo osób polecało, sporo osób mówiło, że im służy. I ja nie twierdzę, że nie, że to są błędne opinie, natomiast w moim przypadku mnie ona nie służy, nie sprawdziła mi się. Ogólnie nie lubię takiego uczucia, jak ją nałożyłam na twarz, to miałam wrażenie, że takie to wszystko było, nawet po zmyciu, że moja skóra była taka tłusta, taka, no nie wiem, w każdym razie mnie ona jakoś specjalnie do gustu nie przypadła. Też znowu myślę, że powędruję do kogoś, kto ma normalny bądź suchy typ cery i takiej cerze na pewno będzie odpowiadała, natomiast mnie nie, więc No niestety, w moim odczuciu to nie jest produkt dla mnie. Kolejna na mojej liście jest kolejna maseczka z Planet Spa, tym razem z tej nowej serii z koreańskim węglem i to jest ta seria Peel Off. I tutaj już, moi kochani, mogę Wam szczerze powiedzieć, że jest to produkt dość dobry. Nie powiem, że jest to super ekstra, fascynująca maseczka i tak dalej, i tak dalej. Natomiast nie zrobiła mi żadnej przykrości na twarzy, żadnej szkody. Nałożyła się dobrze, wyschła dobrze. Byłam ją w stanie tak nawet dość dobrze usunąć z twarzy. Przy ściąganiu nie zostawiła za dużo jakichś tam, wiecie, resztek, a nawet te resztki, które zostały, bardzo łatwo zmyły się wodą. Skóra była nawet dość miękka, przyjemna w dotyku. Czy jakoś super oczyszczona? Nie zauważyłam, ale tak jak mówię, no, była przyjemna, ma bardzo ładny zapach i w kategorii zapachowej jest taka sama jak drugi kosmetyk, który za chwilę Wam pokażę z tej właśnie serii. Także jak dla mnie ta maseczka jest na plus, chociaż to nie jest jakiś super ekstra znowu produkt, który bym powiedziała, o, wiecie, skradł mi serce czy coś takiego, nie wyobrażam sobie życia bez tego produktu. Nie, natomiast zdecydowanie na plus, no, po ta, nie, ta, już na pewno tak. Kolejny produkt z Planet Spa, jaki zakupiłam, to był peeling do ciała, też właśnie z koreańskim tym węglem. Co mnie zaskoczyło w maseczce, to to, że spodziewałam się, że ona będzie czarna, a ona jest taka, nie wiem, czy będzie to widać, taka raczej popielata, dość przypomina kolor tej nakrętki, czyli w takim kolorze jest właśnie takim jasno popielatym. Tutaj już mamy typowo czarny produkt, tak jak o tutaj widać. I przyznam szczerze, że ten kolor trochę mnie odstrasza. Mam wrażenie, jak go używam pod prysznicem, że myję się jakimś, nie wiem, jakimś błotem, nie wiem. Chociaż zapach ma naprawdę przecudny. Zapach ma bardzo świeży. Mnie się to troszeczkę kojarzy z taką trawą cytrynową, ale mogę się mylić, bo jest to taki zapach lekko kwiatowo-cytrusowy, o może coś takiego. Piękny, bardzo, bardzo, bardzo na tą porę roku, którą teraz mamy, prześwietny. Drobinki też ma dość konkretne, także rada taka, jeżeli macie skórę waszego ciała oczywiście dość wrażliwą czy podatną na podrażnienia, to radziłabym uważać i delikatnie masować, nie naciskać zbyt, zbyt dużo, nie robić tego, wiecie, w taki zbyt energiczny sposób, bo no, może Wam nieco podrażnić skórę, ale to Tyle. Jeżeli będziecie używać go delikatnie, to myślę, że będziecie z niego tak samo zadowoleni jak i ja jestem. Kolejne na mojej liście to kosmetyki z nowej serii Encanto i mam tutaj trzy, bo były, jeżeli dobrze pamiętacie, 3 za 10 funtów, więc ja mam dwa z tej serii różowej Irresistible i jeden z serii niebieskiej Fascinating. Mam mgiełkę do ciała, żel pod prysznic i krem do rąk. I teraz tak, co mogę Wam powiedzieć? To na pewno tyle, że pięknie pachnie. Ja osobiście skłaniam się ku temu zapachowi różowemu. Jest taki kwiatowo-owocowy, wystarczająco owocowy i wystarczająco kwiatowy jak dla mnie. Nie powiedziałabym, że ta mgiełka jest jakoś super trwała. Tak jak każda mgiełka, trzeba ją spryskiwać kilka razy dziennie, żeby zapach się utrzymał. Natomiast na pewno jest, jak się, wiecie, spryskacie pierwszy raz, to z pewnością jest dużo bardziej intensywna niż inne mgiełki do ciała, te, które ja już mam w swojej kolekcji. Także to na plus. Poza tym nie ma żadnych niezwykłych właściwości. O, może w ten sposób. To tyle. Jeśli chodzi o żel pod prysznic, to za tą cenę z pewnością są lepsze. Ta butelka kosztowała 4 funty, no 3,33, jeżeli bierzemy pod uwagę ofertę, w której go zakupiłam. Normalna chyba cena to albo 4, albo i nawet 5 funtów. Znaczy normalna, mam na myśli jak jest w ofercie, takiej pojedynczej ofercie, bo nie wiem, on chyba 6 funtów jest w takiej regularnej cenie i za tą cenę to już na pewno go nie polecam. I tak, nie nawilża mojej skóry, czego tak naprawdę od niego nie oczekiwałam, bo rzadko kiedy takie zapachowe rzeczy nawilżają, więc tutaj no nie spodziewałam się, nie powinnam się nawet spodziewać, więc nie powinnam oczekiwać. Natomiast no za tą cenę tyle tylko, że myję. Zapach też się nie utrzymuje jakoś specjalnie długo. Mam go jeszcze tyle, także zużyłam już większość, ale póki co teraz go odstawiłam, używam czegoś innego, bo jakoś tak nie wiem. Mam wrażenie, że zużyję go na pewno, ale nie jest to mój ulubiony produkt. Zdecydowanie nie zakupię go ponownie. Może tyle. I trzeci to krem do rąk, też bardzo mała pojemność. On to jest też chyba, jak jest w ofercie, kosztuje 4 funty, więc też nie taka mała cena za 30 ml, co jest na pewno dobre, jeśli potrzebujemy małej tubki kremu, tak żeby mieć pod ręką w torebce, to jak najbardziej, natomiast Też jakoś specjalnie nie nawilża mojej skóry rąk. Znam dużo lepsze kremy za dużo mniejszą cenę i znowu na pewno już po niego nie sięgnę. To znaczy nowego nie zakupię ponownie. To tyle. Także no, spodziewałam się, byłam bardzo podekscytowana tą nową linią, tą Encanto, a okazało się, że no nie jest tak fajna, jak chciałabym, żeby była. I ostatni produkt z zamówienia z katalogu numer 5 to Proline Lip Perfector, czyli ta konturówka do ust. Ja moją mam w kolorze Sculpted. Zaraz, nie znajdę, tak, Sculpted. I ja ją uwielbiam. To jest wspaniała, moja jest niezaostrzona w tym momencie, wymaga zaostrzenia, ale tak jak widzicie, to jest taka zwykła ołówkowa, zwykła, ale niezwykła, ołówkowa konturówka, ale jest naprawdę świetna, jeśli chodzi o utrzymywanie się na ustach. Bardzo, bardzo łatwo się aplikuje, jest bardzo kremowa. Jak ją dobrze zaostrzymy, to jest też i bardzo precyzyjna, nie łamie się, a jednocześnie bardzo ładnie się aplikuje, a co najważniejsze, pozostaje na ustach przez godziny i godziny i godziny i jeżeli nałożymy na nią pomadkę, to ta pomadka też utrzyma się bardzo, ale to bardzo długo. Polecam, zwłaszcza kiedy jest w ofercie. Ja kupiłam go za 3,50, więc to po prostu cena no jak z bajki. Jeżeli zastanawiacie się, to się nie zastanawiajcie, tylko kupujcie. Wiem, że Wy mieliście problem z dostępnością tego produktu przez kilka katalogów po premierze tej kredki. Tutaj wiem, że panie pisały mi, że nie była dostępna. Nie wiem, czy już wróciła do katalogu. Mam nadzieję, że tak, bo jest naprawdę warta swojej ceny. Ja na pewno jeszcze sięgnę po inne kolory, ale póki co ten kolor jest dla mnie idealny, pasuje mi z większością pomadek czy z większością błyszczyków, które mam, bo ja większość błyszczyków mam właśnie w takich kolorach naturalnych czy takich delikatnie różowawych i no naprawdę używam ją bardzo, bardzo często, bardzo często. Świetny produkt. I teraz skoczymy do katalogu, do zamówienia z katalogu numer 6. Pierwszy akurat produkt to pomadka, którą gdzieś teraz zapodziałam. Sekunda. Mam. <laughs> Pomadka z True Color w kolorze Pout, którą niedawno Wam testowałam przy okazji jakiegoś tam makijażu chyba. I wiem, że mówiłam, że to ten kolor taki jest zbyt różowy jak dla mnie. O, tak ona wygląda wykręcona. Dzisiaj mam ją na ustach.
Z konturóweczką taką delikatnie różową i powiem Wam, że piękna jest, jest naprawdę piękna. Ja zawsze polecam te pomadki z True Color. Tak, kochanie. Ja zawsze polecam te pomadki z True Color, bo one są bardzo dobre, bardzo kremowe. Nie są jakoś super długotrwałe, ale tak jak każda pomadka kremowa, nie ma co oczekiwać, że ona zostanie na ustach przez godziny i godziny i godziny. Wiadomo, wypijecie kawę czy zjecie coś i ona znika. Natomiast ja mam taką tendencję do zlizywania wszelkich pomadek, a ta pomadka w miarę się u mnie utrzymuje. Jakoś, nie wiem, no liżę usta i je, wiecie, cały czas jakoś tak dotykam i tak dalej i ona jakoś, nie wiem, nie znika w magiczny sposób. Także jak dla mnie na plus, no a kolor jest po prostu przepiękny, zwłaszcza teraz, na wiosnę, lato, super. To jest pierwszy produkt. Drugi produkt to też już widzieliście, używałam w tymże makijażu. Jest to róż do policzków z Mark.
Eyes, red,
Tak on wygląda. Może z użycia specjalnego nie widać, ale uwierzcie mi, że używam go od czasu jak go kupiłam, używam go za każdym razem, jak robię makijaż.
shoe,
Za każdym razem. On jest w kolorze Cheeky Melba. Ma taki delikatny jakby złotawy połysk. I może tego nie widać, mój makijaż już ma teraz kilka godzin, więc może tutaj, a poza tym światło już teraz jest dość późne popołudnie, późne, późne popołudnie. Staram się, żeby mi jeszcze światło nie uciekło i jeszcze chcę Wam to <laughs> szybciutko nagrać. Ale no, uwierzcie mi, mam go na policzkach i kolor jest przepiękny, ja go uwielbiam.
yellow,
Zapłaciłam za niego chyba 3 funty, także kochani, za 3 funty, róż do policzków za 3 funty, to jest po prostu ludzie płacą 13, 15, 30 nawet wiem, że niektórzy są w stanie zapłacić za róż do policzków, także polecam, kochani.
red,
Jeżeli jeszcze nie używaliście, to spróbujcie. Mark Cheeky Melba. Piękny kolor, zwłaszcza teraz na w ogóle, wiecie, ja już tyle razy mówiłam, zwłaszcza teraz na wiosnę, lato, no, umówmy się, tak? Następny to produkt,
super,
z którym wiązałam duże nadzieje. Mam go jeszcze teraz w pudełeczku. To jest ten krem koloryzujący z filtrem 50 z Anew Solar Advance. Jak widać, miał być matujący i przeciwstarzeniowy, no i z delikatnym kolorem, więc tak jakby wszystko w jednym.
Nie chcę teraz jeszcze wypowiadać się jakoś super negatywnie na jego temat, <clears throat> ponieważ używałam go do tej pory dwukrotnie i nie mam jeszcze wyrobionej takiej stuprocentowej opinii na jego temat. Natomiast co mogę Wam już o nim powiedzieć teraz, to z pewnością nie jest on super matowy, ani super matujący.
Sarah.
Zdecydowanie nie, niestety. Kolor, tak jak widzieliście, jest dość ciemny, bo jest to medium beige, także jest dość, dość, dość ciemny.
Yellow.
I nie wiem, bo tak jak mówię, użyłam go dwa razy, raz za, znaczy dzień po dniu i muszę go użyć teraz znowu przy oddzielnej okazji, żeby to sprawdzić, ale po tych dwóch dniach miałam największy wysyp niedoskonałości chyba w historii ostatnich 10 lat, co najmniej.
Wow, look at that.
Będę musiała użyć go przy takiej oddzielnej okazji, żeby zobaczyć, czy zareaguje moja skóra ponownie tak samo. Natomiast no, dam Wam oczywiście znać. Póki co takie są moje wrażenia, ale ja już Wam wcześniej wspomniałam, że z jakiegoś powodu kosmetyki do pielęgnacji cery z Avon mi nie służą. Ja mogę używać kolorówkę jakąkolwiek, mogę używać środki do pielęgnacji ciała, peelingi, żele, balsamy. Świetne. Ale kremy do twarzy i ogólnie wszystko...
Rocket. Rocket. Rocket.
Jest.
Rocket.
Jest. I ogólnie środki, czy to są żele do mycia twarzy, czy peelingi do twarzy, czy czasami i maseczki też do twarzy.
I red, red, blue, and green.
No niestety, takie kosmetyki mojej cerze nie służą.
Red, blue, and green.
I nie wiem dlaczego. Naprawdę nie wiem dlaczego.
Red, green,
Ale to tyle, jeśli chodzi o ten krem.
blue, and green.
Oczywiście, tak jak mówię, dam Wam jeszcze znać, jak to faktycznie wyszło po kolejnym użytkowaniu.
Red, blue, and green.
Yes!
Red, blue, green.
Red, blue or green!
I that's
To tyle. Kolejny na mojej liście to produkt, który z przyjemnością używam. Jest to Avon Senses żel pod prysznic z tej serii Beautiful Memories. To jest zapach piwoni i magnolii i kochani, uwielbiam go. Z pewnością, jeżeli pojawi się jeszcze w katalogu, jeżeli będzie w katalogu dostępny, to ja go jeszcze z pewnością, z przyjemnością zamówię. Tak jak widać zużycie. Ja właśnie zamieniłam, ten odstawiłam, a zaczęłam używać ten i nie żałuję, bo zapach jest cudowny.
Naprawdę z taką przyjemnością dawno chyba żadnego żelu nie używałam. A przepraszam, ten z Senses, ten taki kokosowo-papajowy, ten też był przepiękny, naprawdę przepiękny. Ten jest cudny, cudny, obydwa po prostu świetne. Polecam serdecznie. Zwłaszcza jak jest w promocji. Wart ceny, zdecydowanie. I ostatni produkt na mojej liście to body lotion z Luminaty, czyli balsam do ciała z tej kategorii, w kategorii zapachowej Luminaty. A wiecie, że ja Luminatę uwielbiam. Zobaczcie, tyle mi zostało w perfumetce.
Duck.
Tak! Naprawdę używam go tak często, jak tylko mogę. Zakochałam się w tym zapachu. Luminata po prostu skradła moje serce. Więc balsam też jak najbardziej uwielbiam, choć przyznaję szczerze, nie ma on niestety właściwości nawilżających, takie jakie chciałabym, żeby miał.
Flower. Flower.
Jest!
Flower.
Flower. Natomiast zapachowe jak najbardziej i za to go bardzo, bardzo, ale to bardzo lubię, za to, że daje mi takie właśnie poczucie tej luminaty wszędzie, na całym moim ciele i przedłuża tak jakby ten zapach. Także polecam, jeżeli lubicie luminatę,
Ice cream.
to ten balsam powinniście też mieć w swoich zasobach.
Ice cream.
No i to tyle, kochani. Ice cream, yes! I to tyle, kochani.
Red.
O, dwa zamówienia, katalog numer 5 i katalog numer 6.
Red.
Tyle mogę Wam powiedzieć na temat tych kosmetyków. Jeżeli chcecie dowiedzieć się czegoś więcej, jeżeli coś pominęłam, czegoś Wam nie powiedziałam, macie jakieś pytania, to oczywiście, kochani, dajcie mi znać w komentarzach. Ja odpowiem na każdy Wasz komentarz, a przynajmniej postaram się. Serdecznie Wam dziękuję, kochani, za oglądanie. Mam nadzieję, że ten filmik Wam się jakoś przyda i że miło spędziliście ze mną swój czas. Jeszcze raz przepraszam za mój dzisiejszy wygląd. Następnym razem, mam nadzieję, będzie trochę lepiej. <laughs> Do zobaczenia, kochani, już wkrótce na moim kanale. Dzisiaj to wszystko. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i życzę Wam miłego wieczoru, popołudnia, a może i całego dnia, no bo nie wiem, kiedy będziecie mój filmik oglądać. Do zobaczenia. Pa, pa!